Siema, w ostatnim czasie zauważyłem, że podobają wam się filmy takie ciekawostkowe, gdzie przeprowadzamy różne symulacje, testujemy rzeczy w Fifie i tak dalej. Tak więc postanowiłem znowu coś przetestować. Jeśli chcecie kolejny taki film, zostawcie pod tym tysiąc pięćset łapek, możecie zostawić suba, jeżeli jesteście nowi, a my już zaczynamy. Tak więc w dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać, czy da się wymienić Ronaldo na Messiego, a także odwrotnie w FIFA siedemnaście oczywiście w karierze. Myślę, że jest to dość ciekawe, a dużo osób możliwe, że główkowało na ten temat, nie przesto-, nie przetestowali tego, no i właśnie dzisiaj chciałem wam to pokazać. Tak więc na początek przeniesiemy się do Realu Madryt i właśnie w tym klubie tutaj złożymy ofertę za Messiego, oczywiście bez żadnych dodatkowych pieniędzy, po prostu wymiana jeden do jednego, piłkarz za piłkarza, tak też wymieniliśmy to i po chwili Barcelona przyjęła tą ofertę, tak więc jak widzicie, Barcelona ogólnie jest na to jak najbardziej chętna na taką wymianę Ronaldo z Messim. Natomiast to nie wszystko, jak wiecie, to było sukcesu, następnie trzeba złożyć ofertę kontraktu zawodnikowi. No i ja postanowiłem złożyć tutaj więcej niż Messi aktualnie zarabiał. Złożyłem tam ponad osiemset tysięcy, natomiast po chwili przyszła odpowiedź, że no Messi nie jest tym zainteresowany, nie chce ruszać się z Barcelony i tak dalej, co mnie wcale nie dziwi, bo już wcześniej w FIFA szesnaście było coś takiego, że ciężko było wykupić po prostu Messiego do innego klubu. Ale okej, to dalej nie wszystko. Postanowiłem złożyć większą ofertę i aż milion tygodniówki, no niesamowita kwota. Takie kwoty to w Chinach nawet rzadko padają. Natomiast poszła taka oferta właśnie w kierunku tutaj Le-, Leo, no ale po chwili także mieliśmy tutaj odrzuconą ofertę przez Argentyńczyka, tak więc jak widzicie także nie jest zainteresowany tym. No i okej, my się nie poddajemy, postanowiłem tutaj rzucić niemalże cały budżet w to, dwa i pół miliona leci do Messiego tylko za podpisanie kontraktu, no i zobaczymy, jak to będzie. Poszło dwa i pół miliona, a po chwili Leo Messi przyjmuje w końcu ofertę do trzech razy sztuka, tutaj w końcu zaakceptował, tak więc jak widzicie z tej strony wymianę da się jakby tutaj, da się ją dokonać. Więc Messi po chwili ląduje w Realu, no co prawda dużo na to wydaliśmy, niby wymiana jeden do jednego, natomiast tyle pieniędzy poszło na tygodniówkę, że o Jezu. No tak więc jak widzicie da się tego dokonać, natomiast dużym kosztem, no i chyba mało kto akurat chciałby dokonać takiej wymiany, nieważne. My już przenosimy się do Barcelony i zobaczymy, jak to wygląda z drugiej strony, bo to także ciekawi wiele osób. Tak więc tym razem składamy ofertę tutaj Messiego, Realowi oczywiście za Ronaldo. No i okej, po chwilki, po chwilce przyszła of-, odpowiedź oczywiście od królewskich, że nie są tym zainteresowani. Znaczy są zainteresowani, ale chcą dostać więcej pieniędzy, tak więc jak widzicie tutaj już wymiana jeden do jednego niestety nie przejdzie. Musicie troszkę dołożyć. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że Ronaldo ma plus jeden do overalla, no mimo że starszy i mniej warty, no tak widzicie tutaj chciał więcej pieniędzy Real. No okej, ja postanowiłem dorzucić nie tyle co oni chcieli, troszkę mniej, natomiast po prostu dorzuciłem pieniądze dodatkowe i po chwili oferta została zaakceptowana, tak więc znów mogliśmy negocjować tutaj już z zawodnikiem. No i składam ofertę Ronaldo.
E, oczywiście e, poszła do niego oferta, po chwili mamy odpowiedź, także tutaj dodam, że poszło więcej niż on chciał, bo około osiemset tysięcy, czyli taka sama jak przy pierwszej ofercie dla Messiego. No i on odrzuca, bo tłumaczy się tym, że nie ma zamiaru tu przechodzić i że kibice nie będą w stanie zaakceptować tego. No pojawia się nam taka opcja, którą już w FIFA szesnaście gdzieś tam przypadkiem zauważyłem przy transferze Fellainiego do e, oczywiście Evertonu. Natomiast no nieźle, nieźle. My postanowiliśmy złożyć większą ofertę i tutaj lecą od razu aż dwa miliony. No więcej niestety nie mogłem tutaj zaoferować, bo już Barcelona tylu pieniędzy nie miała, ale lecą dwa miliony w kierunku Ronaldo. No i po chwili także mamy odpowiedź, że Ronaldo wciąż nie jest tym zainteresowany, dalej uważa, że kibice tego nie zaakceptują. No jak widzicie, ta wymiana po prostu nie ma szans dojścia do skutku. Tak więc jeżeli chcemy wymieniać tych dwóch zawodników między sobą w kierunku Realu, jak najbardziej taka wymiana może dojść do skutku i to bez jakichś dodatkowych pieniędzy. Natomiast w drugim kierunku, czyli oczywiście wymieniając, grając z Barceloną Messiego za Ronaldo, może już być ciężko. Jeszcze Real to przyjmie z dodatkowymi pieniędzmi, natomiast sam Ronaldo już potem niestety kontraktu podpisać nie chce. Tak więc taki, myślę, ciekawostkowy film, że mam nadzieję, że się Wam podoba. Jeśli tak, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki, bo to niesamowicie motywuje do kolejnych takich filmów. Jeżeli macie jakiś pomysł, oczywiście nie zapomnijcie także napisać wam o nim w komentarzu. Ja Wam już za dzisiaj będę dziękował, tak więc to będzie na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć!